Kolejnym krokiem będzie zaimplementowanie oświetlenia w shaderze werteksów. Docelowo to oświetlenie, czyli cały kod G L S L odpowiedzialny za oświetlenie, przeniesiemy do shadera fragmentów. To poprawi jakość tego oświetlenia i mówi się o oświetleniu per voxel albo oświetleniu per shader. W tym celu zdefiniujmy sobie parametry, które będą określać oświetlenie. Wpierw parametry źródła światła. Wszystko to będą zmienne typu uniform, czyli będzie można je kontrolować z zewnątrz z kodu C plus plus. Zaimplementujemy najbardziej standardowy, taki podstawowy, tradycyjny model oświetlenia, czyli model Phonga. W tym modelu kolor każdego werteksu, a potem fragmentu, składa się z czterech składowych. Pierwszym jest ambient, czyli taki stały kolor, niezależny od położenia względem źródła światła, niezależny od położenia samego werteksu. Drugim diffuse i to jest kolor, który jest zgodny z prawem fizyki, czyli prawem, który mówi, że jeżeli powierzchnia jest prostopadle ustawiona do źródła światła, to jest naj, najbardziej oświetlona, a jeżeli jest niemal równolegle, to to oświetlenie jest znacznie mniejsze. Następnie specular, czyli to jest ta składowa, która symuluje zachowanie się werteksów powierzchni, jak gładkiej powierzchni odbijającej światło, czyli jeżeli kamera znajduje się na promieniu odbitym od promienia, który padło ze źródła światła, zgodnie z prawami odbicia, czyli że kąt odbicia równa się kątowi padania, przy czym kąty, przypominam, liczymy od, od normalnej, czyli od prostopadłej do powierzchni, to wtedy oświetlenie jest najjaśniejsze, czyli mamy takiego tak zwanego zajączka. Oprócz tego jeszcze zdefiniujemy położenie źródła światła. I to jest położenie w przestrzeni sceny. No bo każda macierz, którą zdefiniowaliśmy, wyznacza układ współrzędnych. Wpierw jest układ współrzędnych związany z samym modelem. To jest ten układ, w którym zdefiniowane są poszczególne werteksy modelu. Następnie po przemnożeniu przez macierz świata przechodzimy do układu sceny. Macierz świata i macierz widoku mogą być połączone, mogą być rozdzielone. O tym jest w osobnym filmie. Macierz modelu przeprowadza do układu współrzędnych związanego z kamerą. I wreszcie macierz rzutowania do układu przycinania. To nie jest jeszcze układ docelowy, jeszcze będzie podział perspektywiczny, ale w układzie przycinania odrzucane są te figury, te trójkąty, których werteksy nie mieszczą się wewnątrz frustum, czyli wewnątrz obszaru widocznego z kamery.
Więc położenie źródła światła będzie w układzie sceny. To jest wektor trójelementowy i powiedzmy niech będzie z prawej strony, za plecami kamerzysty, czyli za kamerą, no i troszkę wyżej. I oprócz tego jeszcze położenie kamery. Tutaj też trzy. Kamera niech będzie skierowana na środek układu współrzędnych, ale będzie odsunięta od środka układu współrzędnych w kierunku Z o jedną jednostkę. No i parametry materiału. W modelu Phonga osobno określamy parametry źródła światła i osobno materiału, czyli możemy mieć sytuację, w której mamy biały przedmiot na scenie, która jest nieoświetlona, albo możemy mieć czarne ciało, czy całą czarną scenę w dobrze doświetlonej scenie i w pierwszym i w drugim przypadku nic nie będzie widać. Może być też tak, że mamy czerwony materiał oświetlony zielonym światłem, też nie będziemy nic widzieli. No ale my wszystkie kolory ustaliliśmy na biały i podobnie zrobimy w przypadku parametrów materiału, to znaczy wszystkie włączymy, nie wszystkie równie mocno, bo na przykład stała określająca reakcję na światło ambient, na to światło otoczenia, będzie równa tylko zero przecinek jeden, tak żeby modele, które umieszczane, umieszczone są na scenie, plastycznie reagowały na to światło rozproszone. Natomiast światło rozproszone będzie na maksymalną wartość ustawione i światło specular będzie równe zero przecinek trzy. No i teraz to są takie stałe, które pozwolą nam, ponieważ zakładamy, że obiekty będą reagowały w równym stopniu na wszystkie składowe, na czerwoną, zieloną, niebieską, czyli będą tak naprawdę białe albo przyszarzone, tak? Ale nie będziemy na razie definiować zależności od składowych, czyli nie będziemy mówili, że ten obiekt jest czerwony i wtedy bardziej by reagował na czerwone światło niż na zielone, niż na niebieskie. Więc te wszystkie wektory definiujemy przez te stałe, które przed chwilą zdefiniowałem, czyli wektor opisujący materiał obiektów to będzie W A, W A, W A, no i jeden w ostatnim kanale. Światło rozproszone podobnie.
Natomiast w specular wyłączymy czerwony, włączmy na przykład, niech ten specular działa w zielonym. I do specular potrzebny nam jest jeszcze jeden parametr, to już jest zwykła liczba, którą ja nazwę W N S. I to jest potęga, do której będziemy podnosili w trakcie obliczania tej składowej światła. Ona decyduje o tym, jak duże są plamy rozbłysku na obiektach. Oprócz tego potrzebujemy jeszcze taką specjalną macierz, którą też opisuję na tym osobnym filmie poświęconym macierzom w grafice trzy D, a mianowicie macierz normalnych. I na razie to będzie macierz jednostkowa. Podobnie jak wszystkie pozostałe macierze. Idziemy dalej. Musimy zdefiniować teraz, musimy zdefiniować teraz funkcję, która będzie obliczała kolor na podstawie tych wszystkich parametrów. Ona będzie zwracała wekt cztery, który będzie przechowywał ten kolor i nazwijmy ją oblicz kolor zgodnie z modelem Phonga. To nie jest najbardziej nowoczesny model, to nie jest najbardziej, ale to jest taka podstawa, od której trzeba zacząć. I on przyjmuje położenie konkretnego werteksu, bo obliczamy kolor dla werteksu. Normalną dla tego werteksu, czyli przyjmuje werteks, jego parametr. No i kolor. Przepiszmy sobie położenie do wektora R. Łatwiej będzie nam pisać wzory. W kolejnym wektorze L zapiszmy położenie źródła światła, ale nie względem układu odniesienia sceny, tylko względem werteksu, czyli minus R. Czyli de facto to jest wektor od położenia werteksu w kierunku źródła światła. I od razu go znormalizujemy. I jeszcze jeden wektor. Normalna. I tu także, no, normalna mogłaby być znormalizowana z nazwy, ale akurat nazwa normalna świadczy o tym, że, on jest, że ona jest prostopadła do jakiejś płaszczyzny, a nie, że ten wektor jest unormowany. I moglibyśmy także wymagać, żeby ten wektor był już unormowany, niezależnie od nazwy, ale my go znormalizujemy, czyli będzie normalize normalna, to może wyglądać trochę zabawnie. I będzie nam potrzebny tak naprawdę iloczyn skalarny między wektorem z werteksu do źródła światła, a wektorem normalnym, czyli tak naprawdę ten iloczyn skalarny, w tym iloczynie skalarnym obliczamy kąt między promieniem padającym a normalną do płaszczyzny. I do obliczenia iloczynu skalarnego, czyli liczby, mamy funkcję dot, ponieważ zwykle iloczyn skalarny zaznaczony jest kropką, natomiast iloczyn wektorowy zwykle jest zaznaczony takim małym krzyżykiem, dlatego funkcja nazywa się cross. Kolejnym krokiem będzie obliczenie wektora odbitego. trzy. Po angielsku to było reflection, ale R już użyliśmy na położenie, więc ja po prostu użyję polskiego O. I to jest wektor odbity, czyli to jest wektor, który jest wektorem przeciwnym do wektora ze źródła światła, minus dwie składowe normalne tego, czyli dwa rzuty na wektor normalny. Co oznacza, że powinniśmy zrobić dwa razy dot ln minus L. To będzie wektor odbity. To widać na rysunku. Zamiast tego, i zrobię to tylko na chwilę, oczywiście fajnie jest pokazać wzór, ale można też zrobić po prostu reflect minus L N. No ale skoro obliczyliśmy już to sami, to nie ma sensu korzystać z funkcji, więc ja ją wstawię w komentarz. Przy okazji komentarz jest taki jak w C. No i ostatni wektor. To będzie wektor, który będzie potrzebny tylko do specular, ponieważ składowa ambient nie zależy od położenia ani werteksu, ani źródła światła, ani kamery. Składowa rozproszona zależy od wzajemnego kierunku, czyli od normalnej i położenia źródła światła. Natomiast specular angażuje wszystkie te trzy położenia, czyli zarówno położenie werteksu, jak i położenie źródła światła, jak i położenie kamery, ponieważ tak naprawdę sprawdzamy, jak bardzo jesteśmy w promieniu odbitym z kamerą. Więc wektor V to będzie unormowany wektor z położenia werteksu do położenia kamery. Co oznacza, że oświetlenie obliczamy w układzie współrzędnym związanym z konkretnym werteksem. No i do spekulara będziemy potrzebowali dowiedzieć się, jak bardzo wektor V, czyli wektor z werteksu do kamery, jest zgodny z werteksem odbitym. Tak? Czyli obliczymy znowu iloczyn skalarny między tymi dwoma wektorami. Im on będzie większy, tym mniejszą, mniejszy wpływ będzie miała składowa specular. Ta składowa związana z, z gładką powierzchnią.
Dodatkowo ten iloczyn skalarny potęguje się do tego współczynnika W N S. Im większy jest ten współczynnik, tym ten obszar, w którym specular jest istotny, jest coraz mniejszy. To zobaczymy ładnie na kuli, jak już to wszystko uruchomimy. Czyli przede wszystkim obliczamy iloczyn skalarny między O i V. On może być, jeżeli te dwa wektory, jeżeli patrzymy na kulę na przykład z drugiej strony niż jest źródło światła, to to może być ujemne, my tego nie chcemy, więc zrobimy tutaj max i minimalną wartość damy zero, czyli maksymalną z tych dwóch wartości i podnosimy do potęgi W N S. Podobnie powinniśmy zrobić z L N, czyli obliczymy max, ale już po tym jak obliczymy wektor odbity, dot L N zero. No i wreszcie zabieramy się za obliczanie koloru. I to będzie współczynnik materiałowy dla światła ambient razy współczynnik źródła, kolor źródła dla światła ambient i razy kolor oryginalny tego werteksu, który, dla którego obliczamy oświetlenie. I to jest składowa ambient. Następnie do tego dodajemy operator plus równa się jest taki sam jak w C, czyli dodajemy do istniejącej wartości współczynnik dla światła rozproszonego, materiałowy, ten dla źródła światła, razy kolor i razy dot L N. Czyli tym większy jest wkład koloru rozproszonego, im bardziej prostopadle ustawiona jest powierzchnia. Przy czym proszę pamiętać, że powierzchnia to jest skrót myślowy, ponieważ my nie mamy powierzchni, mamy tylko wektor normalny. Więc im bardziej prostopadle ustawiona jest powierzchnia do źródła światła, czyli im bardziej wektor normalny wskazuje na źródło światła, tym wpływ tego koloru rozproszonego jest większy, czyli jaśniejsze będą te werteksy, których normalna skierowana jest do źródła światła, niż te, które są skierowane w innych kierunkach. No i wreszcie specular. Dokładnie tak samo. W odróżnieniu od pozostałych dwóch, kolor specular, czyli ten kolor odbity od powierzchni, nie zależy od koloru werteksu. Możemy mieć brązową meblościankę pokrytą lakierem i w tym lakierze odbija się kolor oryginalny tego przedmiotu, który się odbija, a nie kolor werteksu. Czyli tu będzie dot O V podniesione do potęgi n. No i zostaje nam tylko zwrócić ten kolor i oczywiście użyć tej funkcji.
Możemy uruchomić program, żeby zobaczyć, czy sam werteks nie jest na razie błędem. Już widać, że pojawiły się błędy. Tak jest, tutaj nie zmieniłem literki na S. Tutaj mamy nadmiarowy nawias. I jeszcze raz. Na razie nie użyliśmy tej funkcji, więc nie ma jeszcze żadnego efektu, ale wiemy przynajmniej, że poprawiliśmy wszystkie błędy w samej tej funkcji oblicz kolor Phong. No i co powinniśmy zrobić? Musimy przede wszystkim zmienić sposób obliczania koloru. Czyli ten kolor, który obliczyliśmy, czyli czy uwzględniamy kolor werteksu, czy nie, to powinna być trzecia, bo nie chcemy tego wyłączać, czyli to powinna być, to powinien być trzeci argument naszej funkcji oblicz kolor Phong, tutaj, czyli kolor równa się oblicz kolor Phong. Położenie, ale we współrzędnych sceny, więc będziemy musieli to obliczyć, czyli tylko po przemnożeniu przez macierz świata. Następnie normalna też w układzie odniesienia sceny i ten kolor, który przed chwilą obliczyliśmy. No i to musimy obliczyć, to znaczy wektor trójelementowy, bo taki wymagamy w tej funkcji, położenie w układzie odniesienia sceny. Mamy macierz świata, która jest cztery na cztery, więc ja ją przytnę do macierzy trzy na trzy, macierz świata, i po-, przemnożę przez to położenie wejściowe, to oryginalne położenie in. Następnie macierz normalnych. My tą macierz normalnych moglibyśmy obliczać tu na miejscu. Ona jest obliczana w C plus plus, żeby nie obliczać jej w każdym wywołaniu, ale jeżeli byśmy chcieli ją obliczyć, to przy pewnych założeniach to jest transpozycja odwrotności macierzy świata. I to oczywiście trzeba też trzy na trzy. Jeżeli macierz świata jest w miarę normalna, mówiąc w cudzysłowie, to macierz świata jest równa macierzy normalnej, ale w ogólności nie. Więc my po prostu przyjmujemy macierz jako parametr całego shadera i obliczamy normalna sceny w układzie odniesienia sceny. To jest właśnie macierz świata razy wektor normalny I dostajemy wektor normalny, ale nie w układzie odniesienia modelu, tylko w układzie odniesienia sceny. I te dwa wektory przekazujemy jako położenie werteksu, czyli położenie scena i normalna scena. Ponieważ oczywiście normalna względem modelu nic nam nie powie o tym, jak ta normalna jest ustawiona względem źródła światła, którego położenie jest ustalone w układzie odniesienia sceny, bo ten model może być dowolnie obrócony. W porządku, spróbujmy to uruchomić. Tutaj zapomniałem trójki. Jeszcze raz. Po pierwsze uwzględniliśmy werteksy, kolor werteksu, podłoże się zmieniło, a po drugie widać, że jest oświetlenie. I widzą Państwo, jak ono jest słabe w tych miejscach tutaj szczególnie, prawda? Widać wyraźnie też strukturę tej sfery, że ona jest zbudowana z takich pasów. No i dlaczego to jest takie słabe? Ponieważ obliczamy dla każdego werteksu. Może ja tak przesunę. O. Obliczamy dla każdego werteksu. Potem jest interpolacja i ona powinna trochę pomóc, ale to nie wygląda najlepiej. Znacznie poprawi się jakość tego oświetlenia, jak przeniesiemy obliczanie koloru do shadera fragmentów. Czyli będziemy je obliczać per piksel.